Dobra, to co gramy, panie Januszu?
Jak najbardziej, pora zabić lewaków.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A ty tu co?
A nie wiem, wszyscy mówią, że w koalicji będziemy.
No trudno, do ataku. Dobra, Andrzej, ty lecisz przodem i tankujesz, a my z panem Januszem dobijamy.
Dawajcie ciosy w unijne bydlaki.
Mentzen, kto cię niby mianował przywódcą? Przejmuję dowodzenie.
W takim razie dzwonię po niego.
Witam serdecznie.
No tylko nie ty.
To ja sobie flaki wypruwam tylko dla ciebie, abyś miał dobrze w życiu. Robię inflację, dowalam i utrudniam podatki, abyś miał pracę, a ty takie słowa, bardzo mnie rozczarowałeś.
No dobrze, przepraszam, masz rację. Postawię ci pomnik w ramach przeprosin.
I co myślisz, że to wystarczy?
A jak będzie z złota?
No dobra, stoi.
Dobra, panienki, skupcie się na walce.
Andrzej, miałeś tankować.
Sam sobie tankuj, ja załatwiam to dyplomacją.
Przecież do tego potrzeba angielskiego.
All things considered, I don't think we should hit each other. My English is great, I'm the president after all. I just pretend I can't because I don't want to talk to other countries.
No normalnie nie mogę grać z wrażenia.
Brawo, Andrzejku, zaimponowałeś mi.
Dziękuję, prezesie.
Dobra, dorwałem konia. Jak się na tym walczy? Atakują mnie, pomocy.
Idę, prezesie.
Idę, prezesie.
Za późno, panowie.